I dzisiaj witam wa...
O kurwa! Nie!
Co to odpierdala?
Z tyłu za tobą!
O kurwa!
I lost my last soul, but now I got a new.
Okej, siemanko, z tej strony Enzzi i dzisiaj jestem razem z Desperado.
No witam was.
Przywitaj się i dzisiaj zagramy sobie w taki Slenderman.
No witam! Survivors... Survivors Beta.
Tak, czyli coś a la Slenderman multiplayer, gdzie chodzimy i szukamy czego? Też yy, kartków?
Karteczek. Oczywiście.
I chodzi tutaj za nami jakieś gówno i ogólnie musimy przed tym uciekać, żeby to nas nie zabiło, a do zebrania mamy jedenaście kartek, z czego jedną kartkę już znaleźliśmy, bo na początku, kiedy chciałem się przywitać i tak dalej, to mnie to gówno wyskoczyło, pra- to razem z moim sercem prawie, no i słabo to wyszło, jeżeli <laughs> chodzi o samo rozpoczęcie. I gdzie podążamy, mi powiedz teraz w poszukiwaniu tego.
Y, ja to rok temu grałem, więc y, na żywioł idę, więc y, idziemy y, przed ciebie. Y. Wiesz.
No dobra, to ja będę krył ci dupę.
Nie, nie, ja będę ci krył dupę.
Znaczy plecy. Bo ogólnie... Fuck, widzę oczy, widzisz?
O kur... Nie, idziemy w drugą stronę w takim bądź razie.
Jo?
No, lepiej tak.
A może ja bym chciał się z nim przywitać?
No to idziemy, dawaj.
A myślisz, że tam...
Albo nie, ja, mi się nie chce.
A i on patrzy na nas, ty! Boję się chyba, wiesz? W ogóle miałem tutaj mieć kamerkę też wstawioną, ale w wyniku taki problem, że ja kamerki nie znalazłem. O, fuck!
Co?
Fuck! No, za nami jest!
O kur... Nie, daj!
Fuck!
<laughs>
Biegnij za mną!
Biegnę!
Fuck, on mnie prawie dotknął.
Mnie też.
To taki Trynkiewicz, tylko stuningowany. Fuck.
Damn.
Ludzie, yy, nie, nie dokoń...
O, samolot. Widzę kartkę, bieremy.
O, nie dokończyłem. Chodzi o to, że chciałem was zapytać, czy chcecie kamerkę właśnie przy tego typu filmach, yy, bo zamierzam trochę częściej robić właśnie filmy z gier yy, horror, typowych horrorów, bo <laughs> wydaje mi się, że to jest spoko sprawa.
O, o kurde!
Że... Co?
Nie, damn, tam jest.
Gdzie uciekasz?
On tam jest.
Tak? A jak my mamy tutaj w ogóle coś znać, jak on cały czas za nami chodzi?
Tak, on tam jest.
Slender chociaż był bardziej kulturalny i on się tam chował. I w ogóle...
I, przy, i na ryj. O kurde!
O!
Damn! <clears throat>
I chciałbym was zapytać, czy chcecie właśnie kamerkę yy, w takich filmach, tak więc piszcie komentarze, czy chcecie, czy nie i tak dalej, czy w ogóle chcecie yy, właśnie serię... Czekaj na mnie, nie mogę sprintować, bo głodny jestem. Czy chcecie serię horrorów na moim kanale, bo może być to fajna, yy, fajne doświadczenie. I ogólnie yy, zapraszam was też na kanał Desperado, który macie w opisie.
Dwa.
Możecie tam wbić, zasubskrybować, zobaczyć jakie tam ma filmy i tak dalej.
Dobra, jak ty już tak robisz, to ja spierdalam.
No! Fuck. W ogóle ja mam słuchawki na maksa, nie? O, znowu!
Nie mogę biegać! Nie mogę biegać!
Znowu! To było tam!
O kurde! On cię goni!
Jo? A to sprintuje!
Tak, on cię goni! On mnie...
Fuck!
On mnie ominął.
Kryj dupę! A ty stoisz tam w miejscu?
Nie. Ja idę w twoją stronę.
Mam się obrócić do ciebie? Ja biegnę cały czas prosto.
Właśnie idę też. A ja nie mogę sprintować, bo głodny jestem. O kurde!
Mam się odwrócić do ciebie i iść do ciebie?
Nie, a gdzie jesteś?
I teraz już nie wiem, bo się za bardzo odwróciłem i, i, i straciłem orientację w terenie.
Czekaj, y, patrz do góry.
Jak patrzę do góry, to widzę gwiazdy. Widzisz tam y, mało to? Mały samochód, wóz. Znaczy łyżkę taką.
Yy, nie.
Bo ogólnie zawsze mi...
Yy, widzę czerwone oczy za mną.
Te... Zawsze mi ten mały...
A jestem przy domku fajnym.
E, a czemu ja tego domku nie znalazłem?
Bo jest czarny. <laughs>
A. O! Oczka były! Czerwone oczy były koło mnie. Y, nie, nie chcę do tego iść. Pójdziemy sobie...
Karteczka! Biorę karteczkę trzecią.
O, a szkoda, że tutaj nie ma czegoś takiego jak G P S, nie?
No, szkoda. Szkoda, że nie mapy nie ma.
No, bo chyba się zgubiliśmy.
Yy, czekaj.
O, nie, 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 nie! Prawie się z nim zderzyłem. Schowo...
Tak z wodę.
Nie mogę sprintować. Jestem gdzieś, gdzie yy, nie ma trawy.
Ja też jestem tam gdzieś, gdzie nie ma trawy.
I po prawej stronie mam tę wieżę.
Czekaj, po prawej? A moje jest po lewej, są po lewej chyba.
Tak. No to idziesz w moją stronę. Uuuu! To coś było naprzeciwko mnie.
Olu, już słyszałem.
Dobra, jestem przy tych wieżach, wiesz?
To ile tam? Lecę.
No to dawaj. Fuck. Jak się zesrałem, ja się boję, że jak po tym nagraniu będę miał nartę na gaciach po prostu z tyłu, cześć. Taki Nike mi się odciśnie. Fuck. Nigdy więcej nie daję tak głośno słuchawek przy nagrywaniu horrorów. Może do środka tu wleziemy do tego, tego, co?
Lepiej tak. Wiesz.
No jestem w środku.
Czekaj, czekaj, ja idę. Ja znam życie, yy, przed tym yy, mnie zabije. Chyba. Ale wątpię.
Gdzie jesteś?
No idę do środka, ale się zmęczył. Dyszy jak kurne samic.
No, mój też dyszy jak pis. Pies, pies. O, to ty?
Widzę!
To ty czy coś innego?
Siła!
Ty jaka gwiazda?
O ja, latają.
A to chyba ty.
Nie ma już.
Nie świeć po oczach.
Ty też. <laughs> To co, gdzie idziemy?
W ogóle jesteśmy jakimiś dziwnymi ludkami. Co robią robole w lesie? Co my tutaj naprawiamy? Skały?
Y, no, bo to takie są wydu- wydłużone trochę.
W ręce masz klucz i nawet nie możemy z tego korzystać. Ja nie rozumiem tej gry. Naprawdę ja nie rozumiem tej gry.
Dobra, wiesz co? Lepiej się rozdzielmy.
To za nami jest ten wilkołak. Nie możemy się rozdzielić, bo znowu się zgubimy.
<clears throat> To chyba dobrze.
Za nami tam był. Dobra, już zniknął.
Trochę powoli, do przodu.
Ej. Mam coraz głośniej muzykę.
Wiesz co, ja też nie zauważyłem. Aż, aż se ściszę trochę.
Ale to samo tak razem z grą urosło.
Kruk!
Yy, martwię się, że to w ogóle jest jakiś czas ograniczony, bo z czego pamiętam, to w Slendermanie, tym normalnym, tam latarka chyba siadała po jakimś czasie.
A tu jest beta, więc... Nie.
A, to tutaj nic nie siada, nie, nie. Po lewej stronie był.
Ej, zjadło mnie!
Co?
Co za kurwa?
Zjadło cię?
Zjadło mnie!
Zostałem sam?
Tak, <laughs> zostałeś sam.
A mogę cię uratować?
Nie.
Wow!
Uciekaj!
Fuck!
Uciekaj!
Gdzie to jest?
Za tobą dokładnie.
A ty widzisz mnie?
No i zginąłeś! <laughs>
What the fuck? Wyleciałem mu na banie. Chyba zderzyliśmy się czołami.
No, widzę.
Fuck. Ale to jest chora gra, więcej w takie bety nie gram. Oh. Ludzie, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. W komentarzach możecie polecać mi inne tego typu właśnie gry typu horror. Mogą to być gry multiplayer, gdzie będę razem z Desperado, bądź też single player i tak dalej. Byle było strasznie, piszcie, czy chcecie właśnie tego typu serię. Wbijajcie do Desperada na kanał. Teraz macie takie okienko gdzieś tutaj po której stronie ekranu. Polecam serdecznie yy, pana Desperada.
Mnie? Ale nie trzeba, no.
<laughs> Nie trzeba. No dobra, to tam wbijajcie i tak dalej. Jeżeli się spodobało, to koniecznie zostaw okejkę. Napisz komentarz, co myślisz o tej grze, czy jest spoko, czy nie. W ogóle jest to wersja beta, która...
Czy mamy jeszcze więcej tych odcinków takich z tej gry nagrywać?
No właśnie, bo jest to wersja beta już od kilkunastu lat i może kiedyś w końcu wyjdzie pełna wersja. No nigdy nie wiadomo. <laughs> Tak więc subskrybujcie, jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co się dzieje u mnie na kanale. Polecam fajną grę w opisie, wbijajcie na fanpage'a i do zobaczenia w kolejnym materiale. Tak więc siemanko, cześć, pa pa.
Bry, panowie.